Cześć, witajcie, przychodzę do Was z haulem. Słuchajcie, w końcu pasują buty. Najpierw zamówiliśmy rozmiar 37, potem 40, a teraz 38. No i tamte odesłałam, a 38 są dobre. I kupiłam je na Allegro za 40 zł. I tam cena tych butów się zmienia. Raz jest 40 zł, raz 60, także czekajcie na promocję, myślę. Jak znajdę chwilę, to podlinkuję Wam te buty. To takie młodzieżowe do biegania do szkoły. Słuchajcie, byliśmy w Pepco i tak, kupiłam za 10 zł silikonową taki śliniaczek, bardzo fajny. Tutaj jest regulacja, także na mojego dzidziusia już to pasuje. Sensoryczne piłeczki wyhaczyłam za 10 zł, patrzyłam w necie, kosztują około 19 zł, plus dostawa to tam wychodzi około 30 zł, a w Pepco są za dyszkę. I one są takie, wiecie, mięciutkie, mają różną fakturę, mają tutaj taką dziureczkę, dziecko może je sobie gryźć, miętolić w rączkach i to jest super. Dalej w Pepco, słuchajcie, teraz w dwupaku można kupić spodnie dresowe, na przykład w takim dwupaku za 30 zł. One są bardzo fajne, są tutaj na końcu ze ściągaczami. Jeszcze jakaś nitka z jakiejś koszulki. No i są związywane w pasie. Dalej, słuchajcie, koszulki na przecenie. Słuchajcie, ta jest za 5 zł. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Syn powiedział, że będzie nosił. I ta też za 5 zł. Tą chyba ja będę nosiła. Ona jest taka fajna. Bardzo mi się podoba. Tutaj ma taką fakturę bardzo fajną. Zobaczymy, jak to po praniu będzie. Dam Wam znać później. Co jeszcze? A, jeszcze byliśmy w Rossmannie. No i tak, zamówienie odebraliśmy dwa razy papier toaletowy, Rubina. Bardzo polecam te worki. 30 litrów, 25 sztuk. One są wiązane na końcu. Tutaj, także bardzo fajne. Te tami płatki kosmetyczne, których ja używam dla mojego noworodka. I kupiłam też leśny drwal, dezodorant w kremie świerkowy. Słuchajcie, jest w słoiczku szklanym, 60 ml. Wystarczy to naprawdę na bardzo długo, bo używa się tego dosłownie troszeczkę. Kupiłam to dezodorant, ponieważ jest to bardzo dobra opcja dla nastolatków. No wiadomo, jak się jest nastolatkiem, pot zaczyna pachnieć niezbyt przyjemnie, więc dla mojego syna, żeby czuł się komfortowo w szkole i wśród swoich znajomych i w domu też.
Taki dezodorant nazywa się Leśny Drwal. Jest delikatny, jest naturalny, kosztuje 26 zł, jeżeli z aplikacji zamawiacie. Nie wiem, jak stacjonarnie i czy jest dostępny stacjonarnie. No pewnie tak, no trzeba by poszukać po prostu. Także takie moje zakupy. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa, dobrego dnia.